Ameryka po polsku dzisiaj łączy się z Kingą Romanowski, właścicielką, pomysłodawczynią firmy KRSM Consulting, zajmującą się marketingiem w social media. Witaj, Kinga.
Witam serdecznie.
Dzisiaj połączyliśmy się po to, żeby opowiedzieć trochę o tym, o czym się zajmujesz, bo jest to marketing rzeczywiście, ale to nie jest marketing taki stricte, czyli nie stricte reklama. Jest to reklama, która jest nastawiona na social media. Social media, które zawładnęły, mam wrażenie, od jakiegoś czasu naszym światem i to nie tylko nasze selfie, zdjęcia naszych dzieci, psów, zabawne sytuacje, to również obecność firm właśnie w social media. I wiadomo, że to jest ważne, ale chciałam zapytać o to, jak bardzo jest to ważne z punktu widzenia profesjonalisty, którym jesteś, i też jakie social media są ważne, bo wiadomo, że jest ich też bardzo dużo.
No to zacznijmy od tego może, że istnienie na rynku każdej firmy jest oczywiście dla każdej firmy bardzo ważne, ponieważ dociera do klienta. Social media jest taką reklamą, że nie siedzimy przed telewizorem i nie oglądamy w przerwach reklamy, tylko faktycznie ona do nas trafia, bo jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na Instagramie i tam przede wszystkim są ludzie normalni, tacy, którzy potrzebują różnych produktów lub różnych serwisów i tam firmy znajdują swoich klientów, czasami bardzo przypadkowo, przypadkowo z punktu widzenia klienta oczywiście, ale nie przypadkowo z punktu widzenia firmy, bo te firmy mają specjalnie ruchy i specjalną strategię marketingową, aby właśnie dotrzeć do takich osób. Teraz jest wspaniały czas na to, żeby naprawdę przygotować się i ruszyć, jeśli jeszcze nie ruszyliśmy, z taką właśnie kampanią marketingową w social mediach, jeśli robimy jakieś serwisy, nawet jeśli nie jesteśmy jakąś wielką firmą, nie musimy być Nike lub Adidasem, czy jakimś sklepem poważnym naprawdę, żeby mieć social media. Social media są świetnym portalami, gdzie można dotrzeć do klientów, jeśli się jest małym, właśnie nawet lokalnym biznesem.
Jakie social media są najważniejsze? Czy to jest Facebook, tak jak przychodzi nam na myśl od razu?
Facebook jest duży, aczkolwiek mogłoby się wydawać, że jest bardzo ważny, natomiast ma wiele ograniczeń, żeby dotrzeć do klienta, bo dużo z osób, które ma swoje tak zwane fan pages dla firm, Okazuje się, że wysyłamy znajomym, żeby je szerowali i tak naprawdę to nie idzie dalej, prócz zasięg naszych znajomych lub znajomych naszych znajomych. Więc ktoś musi to gdzieś szerować, chyba że robimy płatne advertisement, przy czym to też nie działa tak, jakbyśmy chcieli, bo jacyś dziwni ludzie czasem lajkują nam tą stronę i nie wiadomo tak naprawdę, czy oni będą naszymi klientami. Instagram, dla mnie uważam, że Instagram jest jednym z ważniejszych portali, ponieważ tam my wybieramy, jakich klientów chcemy mieć i tak naprawdę na tym nam zależy. My nie chcemy mieć jakiegoś klienta. Wiadomo, że każda firma zajmuje się czymś innym, nawet jeśli są to dwie takie same firmy zajmujące się tą samą rzeczą, mogą trafić do dwóch różnych rodzajów klienta, ale do tych właśnie, do których chcemy trafić. Także Instagram myślę, że jest trochę wyżej niż Facebook.
To trochę obaliłaś mit, mam wrażenie, bo ludziom wydaje się, że to Facebook jest najważniejszy, a tu okazuje się trochę inaczej. A powiedz mi, jakbyś miała podpowiedzieć może firmom, co mogą zrobić, bo wydaje się, że samo założenie już takiego konta czy fanpage'u na Instagramie, czy na właśnie Facebooku, na tych dwóch podstawowych gdzieś tam social media stronach, na portalach, na których jesteśmy my chociażby, że to mogłoby wystarczyć. Okazuje się, że mówisz o tych strategiach i wygląda na to, że sami ludzie, którzy nie mają zielonego pojęcia, no bo też zajmują się czymś innym i w czymś innym są specjalistami, robią coś innego dobrze, nie wiedzą, jak to działa. Prawdopodobnie nie wystarczy tylko założyć się takiego konta.
Właściwie dużo osób, dużo firm popełnia wielki błąd. Założenie konta na Facebooku dla firmy i na Instagramie, czy na jakimkolwiek innym portalu i nie bycie aktywnym tam jest największym błędem. Lepiej w ogóle tego nie mieć, niż założyć i nie być aktywnym. Właśnie tutaj pomagam, jak być aktywnym i nie jestem jakąś tam firmą, która marketingową firmą, która po prostu nie robi coś tak jakby, bo by the book, idzie tak, jak powinno być, bo są algorytmy, to co tak pięknie wszystko brzmi, a to wcale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby każda strona, każda firma, każda osoba, która prowadzi, dopasowała ten rytm reklamy do swojego życia, bo po co zmieniać swoje życie, żeby zrobić reklamę na przykład na Instagramie czy na Facebooku. Fajnie jest, kiedy Jeśli jest na przykład jednoosobowa firma, nawet jeśli to jest jakiś construction, to pan naprawia, jest handymanem i naprawia na przykład takie zwykłe rzeczy jak wymienianie żarówki, takie proste rzeczy. I to jest fajnie, kiedy ta osoba, dopasowując całą strategię do swojego życia, do swojej pracy, może się reklamować, nie musi zmieniać swojego życia, nie musi dużo robić, a mając w tych czasach mamy telefon, mamy już wszystko, możemy to zrobić po prostu przez telefon, gdziekolwiek jesteśmy. Ja pracuję, słuchajcie, wszędzie, <laughs> nawet w aucie bardzo często zdarza mi się, żeby coś zrobić. Oczywiście staram się gdzieś zjechać, no bo w trakcie jazdy jest ciężko, ale naprawdę można to zrobić wszędzie i można to zrobić łatwo.
Żeby wiedzieć, co robić, dobrze jest się skontaktować ze specjalistami, na przykład z tobą. Właściciele małych firm zastanawiają się, czy coś takiego jest bardzo kosztowne, bo od razu myśląc o tym, że zatrudnimy kogoś specjalistę od marketingu, to będziemy musieli przygotować się na ogromny wydatek i często tego nie robią, bo po prostu boją się kosztów. Czy te koszty rzeczywiście są takie wysokie, jak wyglądają?
Koszty, wiesz jak to jest. Możemy powiedzieć, że coś jest za drogie, ale tak naprawdę koszty takiej reklamy, gdzie musimy dawać faktycznie do radia, do telewizji i wszędzie indziej, gdzie tylko chcemy, cały ten koszt na pewno będzie dużo większy niż koszt tego, żeby się na przykład nauczyć samemu to zrobić, bo zapłacimy jednorazowo, bo ja też uczę tego robić, więc przychodzi ktoś do mnie na kurs, spędzamy jakąś tam określoną ilość czasu, jak wiem, że potrzeba więcej, to robimy to więcej, bez jakichś dodatkowych kosztów i potem robisz to sam. Także tak naprawdę, jeśli w tym momencie masz czas, żeby to zrobić sam, to dlaczego nie robić tego samemu i zaoszczędzić pieniążków, a później jak się już ta firma rozwija i faktycznie ma na to czasu, wtedy zatrudnia się taką osobę jak ja lub jakąś kampanię i to konto jest prowadzone, ale fajnie, jak jeśli to konto jest prowadzone tak naprawdę od serca, szczególnie dla tych mniejszych firm. Ja nie mówię o takich ogromnych, gdzie zatrudniane są tysiące ludzi, tylko gdzie jest jedna osoba, 2, 3, 10 osób, jakiś mały sklepik. To są fajne rzeczy, gdzie można samemu to ogarnąć, a kiedy nie mamy na to czasu, bierzemy kogoś, żeby nam to zrobił, ale robi nam to tak, jakbyśmy sami to robili. Po prostu.
No właśnie, bo ludzie nie chcą oglądać, mam wrażenie, obrazków, zdjęć, które są sztuczne, które są wyretuszowane.
Dokładnie.
Teraz liczy się naturalność i liczy się człowiek do człowieka i ta relacja właśnie i prawdziwość tego, co pokazujemy. Więc tak jak mówisz, wydaje mi się, że takie podejście właśnie osobiste do firmy jest bardzo ważne. Powiedz mi, czym Twoja firma, Twoje usługi właśnie różnią się na rynku od innych firm, które oferują podobne usługi?
Mój taki leverage, moja przewaga to jest to, że jestem fotografem. Więc jak wszyscy wiemy, z czym nam się kojarzy Facebook, czy Instagram, czy inne portale, ze zdjęciami. Więc przede wszystkim staram się tą swoją wiedzę fotografa przelać właśnie tutaj w ten marketing, bo jakie zdjęcia robić, w jaki sposób robić. Nawet nie potrzebujemy mieć świetnego aparatu, żeby zrobić dobre zdjęcie marketingowo, naprawdę. Więc tego oczywiście.
Teraz telefony mają też świetne aparaty, prawda?
Dokładnie tak, więc teraz z telefonem jesteśmy po prostu mistrzami i naprawdę można to bardzo fajnie zrobić. Więc po pierwsze skupiamy się na grafice, nie jakiejś sztucznej, nie za dużo tekstu, nikt nie chce oglądać teraz reklam, bo oglądamy reklamy, to już wiemy, że ktoś nam chce coś sprzedać, a ja uczę tego robić tak, żeby ktoś chciał, był zainteresowany tym, co się dzieje, żeby chciał przyjść do naszego miejsca, zrobił sobie zdjęcie i powiedział o tym innym ludziom. Więc to jest bardzo ważne, tym się zajmuję. Nie jestem taką firmą marketingową, gdzie prowadzą kampanię, tak, to się nazywa soft content, gdzie wpisują na przykład, robią posta takiego, o, że jest poniedziałek, czujcie się świetnie, albo damy radę do końca tygodnia i tak dalej, bo to nie są takie rzeczy, które my potrzebujemy. My potrzebujemy pokazać nasz biznes w taki sposób, żeby zainteresować klienta. I spędzam z taką osobą, czy to jest właściciel firmy, czy to jest osoba, która właśnie ma się zajmować social media dla tej firmy, spędzam czas. Jest to kilka sesji, bo oczywiście nie damy rady wszystkiego zrobić za jednym razem i jest to też celowo tak zrobione, żeby etapami nauczyć się tych rzeczy. I opracowujemy pierwsze, jak robić grafikę, jak trafiać do klienta lokalnie, bo dużo osób wrzuca zdjęcia i te zdjęcia tak idą wszędzie. A my, jeśli jesteśmy sklepem, no to i jeśli na przykład nie wysyłamy nic przez internet, przez pocztę, nikt nie może tego zamówić, no to wiadomo, że jesteśmy lokalnym biznesem, więc szukamy klientów lokalnie, a nie gdzieś tam w Nowym Jorku czy na przykład w Europie, prawda? Więc uczę tego, jak to naprawdę działa. To się tak, ja to nazywam, że to jest social media courtesy, czyli taka bycie miłym w social media, ale tak naprawdę chodzi o, to się tak wydaje, że jak damy lajka i damy komentarz, to nam ubędzie, nam nie ubędzie, naprawdę przybędzie, więc tego uczę, w jaki sposób to wszystko działa, bo te algorytmy, które tak brzmią strasznie, takiego, z polskiego na nasze są dużo łatwiejsze i to działa. Więc ta cała strategia.
Czyli nie jest taki diabeł straszny, jak go malują. <laughs>
Dokładnie. I można to zrobić w bardzo przyjemny sposób i takie wymienianie się komentarzami jest po prostu bardzo, bardzo ważne.
Dziękuję bardzo. To była Kinga Romanowski razem ze swoją pociechą. Wszyscy mamy je w domu, nie przejmuj się, tylko w różnych miejscach. KRSM Consulting. Bardzo Ci dziękuję za tą pigułkę tak naprawdę. Przypuszczam, że będziemy mogły się łączyć z Tobą i z małym liskiem jeszcze, który <laughs> siedzi koło Ciebie. I
Hayley na niebie.
proszę.
Hayley na imię.
Bardzo nam miło. Więc dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie i mam nadzieję, że będziemy miały okazję jeszcze porozmawiać właśnie i gdzieś tam przekazać ciekawe informacje widzom Ameryki po polsku. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję i jak ktoś ma jakieś pytania, zapraszam.